Kąt alfa jest kątem ostrym oraz cosinus alfa jest równe m. Wyznacz wartość wyrażenia. Podpunkt A. To znaczy, że muszę każde z tych wyrażeń, każdym podpunktu doprowadzić do takiej postaci, żeby cosinus był jedyną funkcją trygonometryczną i wtedy zamiast tego cosinusa podstawię m. Ewentualnie mogę też sobie tutaj wyznaczyć gdzieś w ten sposób, że mając cosinusa wyznaczyć sinusa i wyznaczyć tangensa i kotangensa z tego tutaj i podstawić do tych wzorów. Ale łatwiej chyba będzie przekształcić te wzory do, tak, żeby był tylko cosinus. jeden odjąć sinus alfa, jeden dodać sinus alfa, a odjąć b, a dodać b, czyli to jest wzór skróconego mnożenia, różnica kwadratów, czyli jeden odjąć sinus kwadrat alfa. Jeżeli mam wzór jedynkowy, go tutaj na boku napiszę, sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równe jeden, to jeżeli przeniosę sinusa kwadrat na drugą stronę, to właśnie to jeden minus sinus kwadrat widać, że jest cosinus kwadrat, czyli równa się cosinus kwadrat alfa. No a z polecenia w zadaniu wiem, że cosinus alfa jest równe m, a to oznacza, że jest m kwadrat. Podpunkt B. Sinus alfa odjąć cosinus alfa, sinus alfa dodać cosinus alfa. Tutaj również, tak jak w podpunkcie A, mam wzór skróconego mnożenia, czyli to jest sinus kwadrat alfa odjąć cosinus kwadrat alfa. I jeszcze raz wzoru jedynkowego, tylko tym razem przenoszę sinusa na, y, cosinusa na drugą stronę, czyli mam sinus kwadrat alfa równa się jeden odjąć cosinus kwadrat alfa. No i tego sinusa tutaj, y, tego sinusa zastąpię tym jeden minus cosinus kwadrat, czyli jeden odjąć cosinus kwadrat alfa odjąć cosinus kwadrat alfa. Te cosinusy kwadrat mo- mogę od siebie odjąć, czyli jeden odjąć dwa cosinusy kwadrat alfa, czyli jeden odjąć dwa m kwadrat. Podpunkt C. Sinus alfa plus cosinus alfa do kwadratu.
Wzór skróconego mnożenia, kwadrat sumy, sinus kwadrat alfa dodać dwa sinus alfa cosinus alfa dodać cosinus kwadrat alfa równa się. Sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa, no to jest to, to co tutaj mam napisane, czyli wzór jedynkowy. Tu jest równe jeden plus dwa razy, no i mam tego sinusa alfa. Yy, tu jest sinus alfa, to jeżeli będę liczył sinus alfa równa się, czyli obustronnie spierwiastkuję, to mam pierwiastek z jeden minus cosinus kwadrat alfa. Z tym, że jeżeli pierwiastkuję, to mam dwie możliwości, czyli sinus jeszcze może być minus pierwiastek z jeden minus cosinus kwadrat alfa, ale to tutaj y, nie może być ujemne dla kąta ostrego. Czyli na razie tutaj dla nas jest to e, tylko kąty ostre, czyli funkcje trygonometryczne mogą być tylko dodatnie. Czyli to jest dwa razy pierwiastek z jeden minus cosinus kwadrat alfa i razy cosinus alfa. No i podstawiając mam jeden plus dwa pierwiastek jeden odjąć m kwadrat i za pierwiastkiem razy m. I ostatni podpunkt D. Cosinus alfa razy tangens alfa plus sinus alfa razy kotangens alfa. Zastąpię tangens alfa z tożsamości. To jest sinus alfa przez cosinus alfa. I tak samo kotangens to jest cosinus alfa przez sinus alfa. W pierwszym składniku kosinusy się skracają, w drugim sinusy, czyli zostaje sinus alfa plus cosinus alfa. Sinus alfa mam już tutaj zapisany, ile to jest, czyli pierwiastek z jeden minus cosinus kwadrat alfa plus cosinus alfa. No i jeżeli cosinus alfa jest podane w treści, że to jest m, czyli jest jeden minus m kwadrat plus m. I to jest podpunkt D.